Cześć kochani, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj będzie denko, denka nie było sto lat i pomyślałam sobie, że to będzie fajny film, żeby podsumować kosmetyki, których ostatnio używałam. Może Wam dam trochę rekomendacji, postaram się trzymać na ekranie jak najdłużej ko- każdy kosmetyk, żebyście byli zadowoleni. Także jeżeli lubicie denka, jeżeli lubicie ulubieńców, hity, kity i tak dalej, zostawcie mi kciuki do góry, zostawcie mi po sobie ślad w komentarzu, napiszcie mi na temat produktów, co o nich sądzicie, może mieliście któreś z nich. No i oczywiście liczę na Wasze subskrypcje, także zaczynamy. Zacznę od koszuli. Koszula jest z H M u. I co? I chcę pomalować też usta, bo właśnie niedawno jadłam i nic już nie mam na ustach. I kupiłam sobie w Sephorze tą pomadkę z K V D. Ja ją, ja ją spróbowałam na Sephora Wonderland. E, właśnie ten kolor to jest kolor Moth Orchid trzydzieści osiem. I to jest ta nowa wersja tych jej pomadek, są bardziej niby komfortowe na ustach, więc nałożę i zobaczymy. Przepraszam Was, jeszcze mam katar, bo cały czas się z tym męczę, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. I w czasie filmu zobaczymy, jak będzie <laughs> wyglądać ta pomadka. Zbliżonko, lecimy z tą pomadką. Ma bardzo mocny, duszący, waniliowy zapach. No ładnie wygląda, podoba mi się, taki dosyć ciepły, różowy. Nie wiem, jak to wygląda. Tutaj wyglądał na zimne, a na ustach wydaje się być ciepły. I pamiętam, że właśnie spróbowałam tej pomadki na Sephora Wonderland i miałam to samo odczucie, więc dlatego kupiłam ją w Sephorze. Dobra, przejdźmy do kosmetyków. Ja sobie postanowiłam, że będę je tutaj zbierać. Wiecie, zawsze zbierałam w jakieś siaty i to było takie obrzydliwe. Te siaty z tymi opakowaniami i mówię, nie, wezmę sobie ładne opakowanie, ładne pudełko, tu będę zbierać i jak mi się wypełni, to wtedy będę mogła się ich pozbyć i nagrać taki film, to będzie wystarczająca ilość. Także nie mam tu wielkiej siaty, ale mam wielkie pudło i mam denko, i mam tutaj hity, i mam tutaj kity. Także zaczynamy, wyciągam z tego pudła i lecimy po kolei. Okej, od początku. Szampon. Nie wiem, ile zużyłam opakowań szamponu La Roche Posay Kerium i jak mnie pytacie o najlepszy szampon, który najbardziej lubię, to jest ten. E, oczywiście lubię też ten z Derkosa, z Vichy, to używam ich zamiennie. To jest mój szampon codzienny i używamy wszyscy, można stosować u dzieci. Od trzeciego roku życia to jest napisane i powiem Wam, że i Darek e, bardzo lubi ten szampon i używam na córce. I on jest wydajny, ma czterysta mililitrów. Ten szampon jest przezroczysty, nie podrażnia skóry głowy, łagodzi ją. Nie wiem, jak to działa, używam z różnych marek właśnie tych łagodzących szamponów i ten jest najlepszy. Także mogę zostać jego ambasadorką La Roche. Kocham ten szampon. <laughs> Naprawdę mogłabym zostać ambasadorką tego produktu, bo w stu procentach się pod nim podpisuję. Genialny szampon, genialny. Wiem, że wielu z Was też pomógł. Pomogłam tym szamponem. Bardzo drogi produkt, La, Ro- La Mer The Treatment Lotion. Czekajcie, zgoogluję, ile on jest warty, bo ja go dostałam. La Mer The Treatment Lotion. pięćset dwadzieścia dziewięć złotych. Zobaczymy, czy za tą pojemność. Tu mamy ile mililitrów? sto pięćdziesiąt. U, więcej. sześćset siedemdziesiąt dziewięć złotych kosztuje na Douglasie. Więc drogi, jak na taki ni to, słuchajcie, serum, ni to Tonik, taki właśnie lotion. Lotion to jest takie, słuchajcie, słowo nie wiadomo jakie, bo nie wiadomo, czy to jest krem, nie wiadomo, czy to jest serum, kiedy się tego używa i tak dalej. Ja go używałam często przed użyciem kremu, tak jak serum. Trochę między zamiast toniku i zamiast serum. Po myciu twarzy wklepywałam sobie w twarz. Takimi ruchami już wam pokazuję, jego się tak, tu nic nie ma, ale tak się go na nakładało odrobinę i wiecie, i później takimi wklepującymi ruchami w twarz. Bardzo ładnie nawilża, pachnie bosko, jak kosmetyki La Mer i skóra po nim wygląda świetnie, jest nawilżona. Czy jest wart takich pieniędzy? <laughs> Jak koniecznie musicie wydać na serum większą kasę. To jest, pamiętajcie, sto pięćdziesiąt mililitrów, więc spokoj, też szklane opakowanie, bardzo ciężkie, nawet teraz to opakowanie jest niesamowicie ciężkie. No ale tutaj też dużo, wiecie, <laughs> dużo jest plastiku. Jeżeli koniecznie chcecie coś właśnie luksusowego z La Mer, to bym to wybrała. Właśnie nie krem, a ten, to serum, ten lotion, ten, ten produkt. Bardziej mi się nawet podobał niż krem. Jeśli chodzi o krem, jeśli chodzi o krem, to krem również lubię, ale ostatnio daje mi za mało nawilżenia, bo ja stosuję ten żel, tą żelową wersję i za szybko mi się wchłania i po chwili nie mam już tego uczucia nawilżenia. Tutaj przed kremem to jest takie kojące, jak chcecie robić takie rytuały i macie kasę, żeby tyle wydać, to może być, to, to może być ten produkt. Dalej sól do kąpieli rokitnik i bergamotka. Bardzo fajna sól, jak zwykle smutno, że się szybko kończy. Zapach jest ziołowo-kwiatowy, odrobinę ostry, odrobinę taki świąteczny, więc myślę, że będzie dobry na ten czas. To jest produkt wegański, cztery szpaki, trzysta dwadzieścia gramów, także ja lubię w ogóle tą mydlarnię Cztery szpaki, uważam, że mają naprawdę udane produkty, udane mydła, nie tylko mydła, ale właśnie rzeczy do kąpieli, do pielęgnacji. Ostatnio sobie z czterech szpaków kupiłam z powrotem taki mus do, do smarowa-, do, do ciała, e, także fajna, fajna mydlarnia polska. Dwie, cztery łyżki, ja do, dodawałam trochę więcej do tych moich kąpieli. Dalej maska do włosów Lullalove, fajnie mi się sprawdziła, muszę wam powiedzieć, uuu, nawet coś tu cieknie. Muszę wam powiedzieć, że fajnie mi się sprawdziła, że byłam z niej zadowolona. Szybko się niestety skończyła, dwieście pięćdziesiąt mililitrów, więc mogła być troszkę większa. Ja zawsze mówię, że te maseczki do włosów mogły być większe. Zapachu nie ma szałowego, wiecie? Jest taka, po prostu taki zapach jakby produktu fryzjerskiego bym to <laughs> nazwała. Nie ma jakiegoś takiego, nie wiem, liczyłam na kokosy przez to, że tak mamy, tak wygląda tutaj <laughs> to opakowanie, więc liczyłam na to, że będzie kokosowa, nie wiem dlaczego. I jest to maska emolientowo-humektantowa, która ma zatrzymać nawilżenie w naszych włosach. I powiem wam, że nawet jak na chwilę ją nakładałam, to, to włosy się fajnie rozczesywały, więc byłam z niej zadowolona. Może nie wygładza tak mocno jak te y, maski takie, które mają jakąś dużą ilość keratyny, ale była naprawdę w porządku, więc jak sobie chcecie coś zamówić z Lullalove, to ta maska może wam podpasować. Dalej, dalej, dalej. Krem, który absolutnie był cudowny. Red, aż szkoda mi wyrzucać opakowanie, bo tak lubiłam ten krem. E, StriVectin, krem ten e, N I A sto czternaście. Ten krem miał taką cudowną konsystencję. Mm, zapach Mi się nie znudził. Zapach jest lekko męski, więc jak najbardziej i faceci mogą, wiecie, nie, nie będą wkurzeni, że to jest jakiś kobiecy, kwiatowy, jakiś strasznie taki typowo babski zapach. To jest zapach męski. Jak lubicie takie bardziej właśnie świeże, morskie, męskie zapachy. Męskie mówię tak oczywiście stereotypowo, to może być to. Bardzo drogi krem. Ja go dostałam od marki i był fantastyczny. No taka konsystencja gęstej żelki, takiego, takiego gęstego kisielu i ta konsystencja, ten, ten produkt zostawał na skórze, sprawiał, że skóra cały czas była nawilżona. Także to był mój ulubiony kosmetyk z tej marki. Chciałabym kiedyś do niego wrócić, jest bardzo drogi, ale może, może kiedyś do niego wrócę, zobaczymy. Dalej e, zużyłam kilka opakowań tych Gliss Kurów, tych e, <laughs> odżywek do włosów. E, mam w różnych wersjach zapachowych. Ja ich nawet nie zbierałam tutaj tych opakowań, ale naprawdę wiele zużyłam. E, bardzo dobrze mi się sprawdzają. Ja zawsze kupuję je, słuchajcie, w Lidlu, w Biedronce, w dużych ilościach, właśnie jako odżywkę na, na moje włosy do rozczesywania. Ja muszę mieć odżywkę, muszę mieć odżywkę lub maskę i właśnie ja używam duże, duże ilości tych produktów, bo mam bardzo długie włosy, więc ta jest bardzo w porządku. Byłam zadowolona, no one kosztują około dziesięć złotych. Ta ma dosyć charakterystyczny, mocny zapach Gliss Kura, to jest taki zapach lekko kokosowy, taki dosyć drażniący zapach, niby dziewięćdziesiąt pięć procent naturalnych składników. Także tą odżywkę mogę spokojnie polecić, to jest do włosów suchych, zniszczonych. Dalej zużyłam dwa opakowania tego żelu do mycia twarzy. Ja słyszałam, że można nim myć pędzle, że tak świetnie domywa. Raz to zrobiłam, ale powiem Wam szczerze, że mi szkoda używać tak dobrego produktu do pędzli. Bardzo fajny produkt Uzdrovisco, jeden z moich ulubionych. Bardzo lub lubię markę Uzdrovisco. Pozdrawiam dziewczyny z Uzdrovisco, bo jesteśmy w kontakcie i y, mam y, możliwość czasem testować ich nowości y, i to jest świetny, świetny produkt. Poznałam Anię, która jest autorką składów. Miałyśmy kiedyś live'a i naprawdę fantastyczna osoba, która ma ogromną wiedzę na temat właśnie składów. I tutaj to jest naparowy żel myjący, on nie zawiera wody, tylko on zawiera napar. I to jest właśnie różnica, że to nie jest sama woda dodana do <laughs> tego produktu, tylko napar z fiołka i dziewanny. Jak wiadomo, fiołek łagodzi stany zapalne skóry. Zapach jest typowy jak Uzdrovisco. Dostaję ostatnio dużo komentarzy, że nie lubicie tego zapachu, że was drażni. Ja lubię. To jest roślinny, taki kwiatowy, świeży zapach. Musicie powąchać sami, żeby się przekonać, czy wam ten zapach odpowiada, czy nie. Ten produkt nie jest drogi. Wiecie, jak na taki dobry, dobry, domywający produkt nie jest drogi. Ostatnio używam chyba z trzech żeli do mycia i mi nie domywają <laughs> wszystkich zanieczyszczeń, śladów po makijażu i tak dalej. Ten domywa wszystko. Ja sobie oczywiście najpierw nakładam olejek, rozpuszczam makijaż i później żelem i naprawdę cudownie zmiękcza skórę i nie sprawia, że ta skóra jest taka ściągnięta i sucha. On sprawia, że skóra jest, nadal jest nawilżona, ale naprawdę świetnie doczyszczona. Co do olejków, to mam tutaj taki produkt pielęgnacyjny do demakijażu z, D, z <laughs> Bobbi Brown. Jest to taki rzadki olej, który właśnie zmywa makijaż, który musimy zemulgować. Co to znaczy, że nakładamy go na całą skórę. W makijażu wmasowujemy, dodajemy trochę wody, on się zamienia wtedy w taką emulsję białą i wtedy możemy go albo wacikami, albo samą wodą, albo ręczniczkiem bambusowym, czy tam bawełnianym zetrzeć i to jest naprawdę fajny produkt rozpuszczający makijaż, także z tego byłam bardzo zadowolona. Też produkt bardziej luksusowy. Bobbi Brown, w ogóle ta marka poszła trochę w pielęgnację. Uważam, że mają do tego głowę. Zapach jest e, taki jak zapach e, tej bazy nawilżającej, lekko ziołowy. Ja ten zapach lubię, to jest typowy zapach pielęgnacji Bobbi Brown, więc e, super. Nie pamiętam, co to była za edycja specjalna, że takie ładne jest opakowanie, ale jest naprawdę przepiękne. Więc długo go używam, powiem Wam, że bardzo był wydajny. Podlinkuję Wam oczywiście wszystko, co tu, tylko tu znajdę na dole. Dalej, żel do brwi z Anastazji. I na początku byłam nim zachwycona, że tak cudownie utrwala. Powiem Wam szczerze, że <laughs> są lepsze żele do brwi, chociażby z Hean, chociażby z Benefitu, czy, czy z innych marek. No, mnóstwo jest fajnych marek. Ja zastanawiam się, chyba zostawię sobie jedynie tą szczoteczkę, bo jest naprawdę fajna, taka zaokrąglona. Umyję sobie porządnie tą szczoteczkę, tutaj już zaschło mi i tutaj nic nie mogłam wyciągnąć. Także sam żel uważam, że nie jest wart tej ceny. Anastazja nie jest marką tanią i, i nie, szczerze nie jestem jakoś tak do końca zadowolona z tego produktu, także nie będę do niego wracać, chyba że sam trafi w moje ręce, ale nie był taki, to nie było utrwalenie na sztorc, wiecie, to nie było takie, jak ja lubię. Dalej mamy tusze. Mam Viva Full Lashes z Eveline Extra Volume. Bardzo fajny tusz, natomiast ja nie lubię szczoteczki tej. Niestety, ja nie lubię silikonowych szczoteczek i uważam, że są fajniejsze tusze z Eveline. Ten nie jest moim ulubieńcem. Niestety nie jest moim ulubieńcem, nie ma takiego efektu wow, jak producent obiecuje, że w ogóle, wiecie, nie wiadomo co, te rzęsy będą nie wiadomo jakie. Jest to w porządku, w porządku, podkręcający, rozczesujący, ale trochę się nim pokłułam w oczy. Nie jestem jego wielką fanką, nie wrócę do niego, są fajniejsze tusze z Eveline. I oczywiście mój ukochany Better Than Sex, który uwielbiam ten tusz, uwielbiam, och, jaka sucha szczoteczka mi została. Uwielbiam tę szczoteczkę, jego zamiennik to jest L'Oreal Lash Paradise, no ale ten jest, mam do niego wielki sentyment i co jakiś czas do niego wracam, jest cudny. Jak macie kupić sobie taki wysokopółkowy tusz, to Wam serdecznie ten polecam. Dalej, coś, czego nie byłam do końca zadowolona. Youth Dose Eye Treatment Skillsa. I to jest taki krem, taki serum krem pod oczy, właśnie z tej marki Kiehl's. I niby tutaj mamy ten proretinol, Red Grape Seed Extract, czyli ten wyciąg z czerwonych, z, z pestek z czerwonych winogron i witaminę C. On ma rozświetlać i rozjaśniać. Ja tego nie zauważyłam. Nie zauważyłam tego wygładzenia i rozświetlenia w tym kremie. Nie jest tak super, jak producent obiecuje. Nie wróciłabym do niego. Nie, nie wiem, to nie... Trochę mi się i ważył i nie widziałam tego efektu rozświetlenia. A chciałabym, bo są takie kremy, które nakładacie, jest tak skóra nawilżona, tak jest właśnie rozświetlona, że aż przyjemnie się używa. Tutaj tego nie zauważyłam. Tutaj to było dla mnie takie trochę bardziej, tak jakbym serum nakładała, jakieś takie, nie wiem, nie podobało mi się za bardzo te odczucia.
Krem, który jest absolutnie cudowny. Cały zużyłam. Ole Henriksen, Henriksen peptydowy Peptide Boost Moisturizer. Kolejny krem. Powiem Wam, że do kremów to ostatnio mam naprawdę rękę do, do wyboru kremu. Zapach jest taki przyjemny. Nie, wiecie co, jest przyjemny. Jest taki zapach otulający bym go nazwała. Krem był bardzo dobry. Również miał lekko żelow, kremowo-żelową konsystencję. Bardziej w kierunku kremowej. Świetnie nawilża, trzymał to nawilżenie długo. Ja lubię w kremach to, że wieczorem się posmaruję i rano czuję jeszcze, że ta skóra jest taka wypełniona lub w ciągu dnia, wiecie, jak rano się posmaruję, czuję, że w ciągu dnia ta skóra nie wysusza się, nie, nie jest ściągnięta. Ten krem jest bardzo dobry i polecałam go kilku koleżankom, także dzisiaj naprawdę świetne kremy Wam pokazuję. Dalej, tak wyciągam pojedynczo. O, ten produkt. On był z kalendarza e, Clinique. Bardzo fajny produkt do ust. E, to jest taki, nie tylko nie wiem, czy to jest e, miniaturka, czy nie. Czy on normalnie w wersji normalnej ma, chyba ma siedem mililitrów, tylko szybko go zużyłam, powiem Wam szczerze. Bardzo fajny e, produkt nawilżający usta, wygładzający usta i przywracający taki komfort ustom, także mogę Wam serdecznie polecić. W ogóle lubię tą serię Moisture Surge. Uważam, że to jest najlepsza seria Clinique do tej pory. Dalej, co ja tu mam? Mam tutaj błyszczyk, który niestety mi się e, z... jak to powiedzieć? No zepsuł mi się. Miałam go długo. To było z kolekcji Jordyn Woods i Too Faced, więc już jakiś czas temu, wiecie, i ja go ostatnio wyciągnęłam, chciałam go użyć, ale sprawdzam, nie pachnie za dobrze. Natomiast powiem Wam tak, jeżeli chodzi o ten błyszczyk, to miał być taki idealny błyszczyk dla każdego, dla każdej osoby. Jak dla mnie on miał za dużo takiej żółtej perły i ogólnie za pomarańczowy dla mnie, wiecie? Nie był to dla mnie idealny nudziak. Ja wolę, jak nude jest bardziej beżowy, a on był zbyt pomarańczowy. No niestety nie pachnie już ładnie, to jest kolor Social Butterfly i pewnie go już nie ma w sprzedaży, bo to była wersja limitowana Too Faced, która właśnie wtedy weszła, jak Jordyn była tak bardzo na topie. Dalej, mam tutaj błyszczyk z Miyo Outstanding Lip Gloss. My go mieliśmy w boksie i zobaczcie, i zużyłam go. E, fantastyczny gloss. Powiem Wam, że ten mm, chyba jako jedyny z tych wszystkich glossów, ten kolor, jaki on był? To był kolor. Kurczę, teraz nie mogę Wam go znaleźć. Juicy Kiss. Zawiera olej migdałowy i witaminę E. I faktycznie powiem Wam, że on tak fajnie nawilżał. Już tutaj pięknie w ogóle pachnie. On pachnie taką mambą e, i bardzo ładny gloss, więc jak będziecie coś kupować z Miyo, to pamiętajcie o tym błyszczyku, to jest numer dwadzieścia dziewięć e, i naprawdę przepięknie wygląda na ustach. Bardzo mi się podobał. Świetna robota Miyo. Kolejna rzecz to jest taki liner, ja go zamówiłam na jakiejś chińskiej stronce i to jest liner z klejem, który e, sprawiał, że rzęsy się przyklejają. Wiecie, że nie musicie kleju osobno nakładać, wystarczy pomalować linerem i przykle- przykładacie do tego sztuczne rzęsy i on się świetnie trzyma. To już mi oczywiście wyschło, jest do wyrzucenia, w ogóle piękne opakowanie.
Ale mam do tego zastrzeżenia. On się bardzo trudno zmywa. To jest fatalne to zmywanie. Ja często noszę sztuczne rzęsy. Bardzo lubię, jak wiecie, często w nich jestem, występuję. Dzisiaj akurat nie mam, ale często mam sztuczne rzęsy i to mi się bardzo źle zmywało. Trzeba dużo produktu użyć do zmywania, dużo tłustego produktu i ogólnie uważam, że łatwiejszy jest w użyciu po prostu klej. Także tego Wam jakoś specjalnie nie polecam. Ten natomiast liner od Katosu jest świetny. Powiem Wam, że on ma troszeczkę lepszy skład niż te, niż te chińskie. Lepiej się zmywa. Dalej, nie zużyłam tego do końca, bo tego się nie da zużyć. Korektor z Huda Beauty, natomiast mam go już tak długo, że go wyrzucam. Kolor Cotton Candy. Nie polecam tego produktu, tak wiecie, tak myśląc o nim teraz. Bardzo, bardzo gęsty, bardzo, bardzo kryjący i ciężko wyglądający pod okiem. Teraz stawiam jednak na bardziej naturalny efekt, także niestety nie będę mogła Wam go polecić. Uważam, że są lepsze korektory na rynku i ten to już jest taki przeżytek lat, wiecie, pięć lat temu był na topie. Ulala, musiałam zmienić baterię. Zbliżamy się ku końcowi. Łyk herbaty. Powiem Wam, że ta pomadka jest dosyć komfortowa na ustach. Gadam i gadam i czuję wprawdzie, że te usta są, wiecie, matowe, bo czuć to przy tych pomadkach, ale rzeczywiście jest to taki bardziej nowoczesny mat. Natomiast wydaje mi się, że ona nie jest w stu procentach kryjąca. Blisko. Widzicie? Że ona, no, powinnam jeszcze jedną warstwę po prostu do, domalować. Ale dobra, lecę dalej z tym, co tu jeszcze parę rzeczy mam. Mhm, mhm. Merci Handy, ja zawsze kupuję te, tutaj, tu akurat już mi się, słuchajcie, totalnie roz, ten, zepsuła mi się konsystencja w ogóle, ona, ona się zrobiła zamiast żelki, bo one są normalnie takie bardziej żelowe, e, rozwodniła mi się, nie wiem, co się stało, chyba był, e, wiecie, na ba- za bardzo na słońcu, natomiast te żele, przestałam już kupować te żele do czyszczenia rąk, e, jakoś przestałam po prostu, są fajniejsze produkty, są takie, które aż tak nie wysuszają, także tych już nie kupuję. Dalej, Kiehl's Ultra Facial Cleanser. E, Powiem Wam szczerze, że to też produkt, ten produkt mi również nie, pod, nie podszedł. Nie jest to produkt szałowy, nie domywa makijażu tak, jakbym chciała. On niby taki Ultra Facial Cleanser ma tak pozbywać się wszystkiego, a u mnie tego nie robił. Także niestety, ale mi się ten produkt nie sprawdził. Niestety nie sprawdziła mi się również ta kredka z Miss Sporty, ponieważ jest po prostu za twarda i nieprzyjemna do oczu. To jest Naturally Perfect, to jest z tej serii naturalnej, kolor Deep Black, można stosować do brwi, można stosować do oczu. Używałam do oczu jako eyeliner i fatalnie mi po prostu drapała, podrażniała oko. Po prostu tej kredki nie polecam. I mam na koniec jeszcze klej. Tutaj już taki brudne opakowanie Duo. I to jest taki, taka tradycyjna wersja kleju, który ja używam normalnie. Ja Wam jeszcze raz pokażę, który ja klej lubię, bo mnie często pytacie o klej. I musiałam wyciągnąć nowe opakowanie tego kleju, który ja polecam. Ta wersja to jest taka stara wersja, bym to nazwała. E, tradycyjna, klej wyciskany, gęsty.
Tutaj mamy inną troszeczkę generację. Tutaj Sara mnie zaznajomiła z tym klejem. Jestem jej bardzo wdzięczna. Już ponad trzy i pół roku używam tego. Tak? trzy lata na pewno. Używam tego kleju. Ten granatowy z, z czerwonym napisem. Klej wygląda tak. Jego nakładacie z takiej szpatułki bezpośrednio na pasek waszych rzęs. Wysycha na przezroczysto i bardzo jest dobry. Naprawdę dobry. Także kochani, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, że dobrze ze mną spędziliście czas przy czymś dobrym do picia i że się zrelaksowaliście, że wam przekazałam trochę tej dobrej energii. Mam nadzieję, że te recenzje wam się przydadzą i będę do was wracać z kolejnymi denkami, jeżeli tylko macie takie życzenie, jeżeli lubicie tego typu filmy. Dzięki za dziś, buziaki dla was, kciuki w górę dla was i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!